Świat tajemniczego wnętrza komputera to nasz świat. Staramy się pomagać człowiekowi w pracy i w zabawie. Każdy z nas ma swoje zadanie. Ja jestem strażnikiem, więc bronię moich przyjaciół przed wrogami. Mówi się, że człowiek żyje poza naszym światem i włącza grę dla przyjemności. Czy jest tak na pewno? Spróbuję to wykryć. Reboot! Sprytny Enzo.
Trzeba go wylogować. O, o. Kryć się! Zniszcz go, braciszku.
Nie strzelaj do mojej siostry, głupku! Tak, to był strzał, ale potrzebny mi większy nabój. O! Szybko, przynieście większą kulę armatnią!
Myślisz, że jest dość duża?
Wszystko przetworzyłem, Dot. Większa jest lepsza. Wykuszmy go z fortu krok po kroku. Hej, panie generale! Leniuchu, miałem użyć więcej prochu. O!
Jest! Glicz pomiary.
Bob, prędzej! Duża kula, dużo prochu, to twoja szansa! Co ty robisz? To nawet go nie draśnie!
Zaufaj mi.
Koniec gry.
Dobry strzał.
Martwisz się?
Tak.
Bawicie się na kilku przyjęciach w K F C Ringu? Bob, jak zniszczyłeś człowieka? Bob, podaj dane.
Odkryłem jego słaby sektor. Obliczyłem kąt i strzeliłem.
Rozwalony na bajki! Wylogowany! Wyzerowany!
Co się dzieje z Enzo? Czy on działa?
On jest taki dziwny od końca gry.
Czemu się martwisz, Enzo?
Nie umiałem pokonać człowieka. Zapisali mnie w Basicu.
W Basicu nie bądź taki surowy dla siebie.
Jesteś małym dzieckiem, Enzo. Będziesz sprytniejszy, jak dorośniesz.
Tak, nie martw się, mały. To przyjdzie z czasem.
Z czasem. Hm, małe dziecko. Hm. Nie chcę być sprytny później, chcę być sprytny teraz. Ej!
Może spróbujesz innym razem, mój synu. Mogę przetransmitować wiedzę tylko temu, kto pokona mnie w mojej grze.
Oczywiście przegrałem, jestem taki basicowaty, mam małą rozdzielczość, można mi wymazać zawartość pamięci, ktoś musi mnie prze...
Enzo!
Tak?
Chodź, nie pokonałeś mnie, ale spróbuję ci pomóc. Nie pozwalam tu przychodzić nikomu, wierz mi, nikomu, ale jeśli obiecasz, że niczego nie dotkniesz, pokażę ci coś.
Serio? Alfanumerycznie! Przyrzekam!
Ja, ja, ja.
O, podwojona pojemność, super świetne!
To jest pamięciownia miejska. Tu przechowuje się wszystkie informacje od początku istnienia głównej siedziby.
O, fantastyczne!
Najlepszy sposób, żeby być jeszcze mądrzejszym, to czytanie. Jeśli obiecasz, że nie będziesz dotykać niczego poza tym oknem, możesz zostać i przeglądać pliki z pamięci.
W porządku. Chcę przejrzeć każde czytadło w systemie.
Zlecenie przyjęte.
Gdy skończysz, wyjdź tymi drzwiami. Bądź ostrożny, Enzo. Pamiętaj o tym, że wiedza to złodziej czasu.
Wiem, więcej pracy, większa wiedza. Dzięki, Fong! Pokażę im, jaki jestem mądry. Zapamiętam wszystko, co do bajcika.
Cecil, widziałeś Enza?
Pardon, czy ja wyglądam na niańkę? Chyba nie.
Wszystko jest w porządku.
Jestem o tym przekonana.
To pochłonie miliony, miliony nanosekund. Może nawet całą sekundę. Musi istnieć szybsza droga do mądrości. Już wiem, wyszukaj ustawienie szybkości pracy.
Zlecenie przyjęte. Szybkość działania postaci zależy od szybkości zegara. Im szybszy zegar i większa przepustowość kanałów transmisji, tym większa moc obliczeniowa.
E, chcę być mądrzejszy.
Mądrzejszy niż kto?
Mądrzejszy niż Bob. Nie, czekaj, mądrzejszy niż wszyscy.
O ile mądrzejszy?
Uuu, e, dwa razy.
Regulacje szybkości działania postaci mogą być wykonane tylko w miejskiej zegarowni.
Dobra, jak się tam dostanę? Co to jest? Mój przewodnik? Idę. Hej!
Witamy w zegarowni głównej siedziby. Czy chcesz być dwa razy mądrzejszy teraz, czy później?
Teraz!
Zgłoszenie przyjęte.
Ło, co się dzieje?
Hej! Wcale nie jestem szybszy. To do niczego. O, bosko! Wszystko zrobiło się ośmiobitowe. Co się stało? Fong! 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 Tutaj jesteś. A gdzie są wszystkie kolory?
Zdaje się, że wszystkie przeszły na mnie. Czy ja ciebie znam?
Przeszedł na niską gęstość zapisu. Założę się o kostkę do gry, że coś się stało, kiedy byłem w środku. Złapię Boba.
Moje gratulacje
Za co?
za znalezienie wyjścia.
Enzo!
Aaaa!
Jesteś moim idolem.
Naprawdę?
Nie potrafiliśmy się wydostać. Ty jesteś taki mądry.
Jaka jestem szczęśliwa. Mój brat, najmądrzejszy chłopiec w całym... E, e, nie wiem w jakim całym...
Dot, Enzo, odsuńcie się, bez obaw, uratuję was!
Ratować? Przed czym?
No, nie wiem.
Nie jestem pewna, to jest obcy?
Ekspresowa dostawa dla baru Dot.
Tak jest, widzisz? Aha!
Nie, Bob! To tylko...
Ja, weź to!
O!
Ja, i to.
Przepraszam za to. Nie wiem, co w niego wstąpiło. Dot! Co się dzieje z Bobem? Halo? Enzo do Dot! Odezwij się!
Hmm. O, kapelusz do sprzedania.
Co ja zrobiłem? To nie zabawa. Moja wina. Ja nie stałem się mądrzejszy, a przeze mnie wszyscy zgłupieli.
Zamknij się!
Co ja zrobiłem? Muszę przestawić szybkość zegara, zanim całe miasto rozpadnie się!
O, nie zapłaciłeś za kapelusz. Wracaj, musisz mi przecież zapłacić.
Nie bój się, mocny Bob go zatrzyma.
Stój!
Stój, ty złodzieju kapeluszy!
A!
Odwróć się do nas!
Już blisko. O, to gra!
Uwaga, człowiek włącza grę. Uwaga, człowiek włącza grę.
Nie, nie, nie!
Słuchajcie, jak się to zatrzymuje? O! O, udało się.
Wpadłem. Muszę grać z tymi stukniętymi typami. Lepiej, żeby to było coś łatwego, bo będziemy mieli kłopoty.
Witamy w wideoatletycznej rozgrywce pomiędzy człowiekiem a stukniętymi mieszkańcami głównej siedziby. Zostańcie z nami, to gra zapierająca dech. Niepewność, napięcie, ciekawość.
Dziwne. Szybkość zegara wcale nie wpłynęła na Majka T V. Chyba nie mógł bardziej zgłupieć. Reboot. Trener. To świetnie. O, o.
W pierwszej serii rozgrywek lekkoatleci mają zebrać jak najwięcej punktów. Im więcej, tym lepiej. Ale poczekajcie, jest coś jeszcze. Te wyniki będą decydować o numerze startowym finałowej rozgrywce. Bez względu na przebieg gry wygra Eliminator. <laughs> A teraz słowo od naszego sponsora.
Słyszeliście? Musimy zdobyć jak najwięcej punktów. Albo nas zniszczą.
Nie bój się, trenerze. Pomogę ci wygrać.
Pomożemy ci wygrać.
Na pewno wygrasz, Enzo!
Zwycięstwo to nasz cel!
Jesteśmy sformatowani! Mamy wprowadzone!
Ehm, <clears throat> jeszcze ci coś powiem.
Tak?
O co chodzi?
Aaaa! Tego już za wiele!
Rozpoczynamy grę!
Zwyciężymy! Odwagi! O.
Zespół, zespół, zespół! To jest chluba głównej siedziby!
Uuu, on nie wyjdzie z tego zwycięsko! O, to musi bardzo boleć!
Szykuje się awaria całej sieci.
Trenerze, jak nam idzie? Co?
Czas na eliminatora Enzo. Człowiek jest prawie nie do pokonania z powodu jego przewagi punktowej. Zacznie grę z dużym prowadzeniem. Zawodnicy głównej siedziby mogą przegrać grę i cały sektor będzie wyzerowany, a my staniemy się tylko nieznaczącymi zerami. Jak się teraz czujesz?
Co za głupie pytanie! Jak mogę się czuć? Czuję się podle!
Rozumiem. A jaki jest twój plan strategiczny dalszej gry?
Strategiczny plan? Ja próbuję wygrać! Muszę! Nie pozwolę mojej drużynie przegrać!
Panie, panowie, niesłychane, niesłychane! Pierwszy trener Enzo wchodzi do gry!
Nie obawiaj się, trenerze, pomożemy ci wygrać!
Tego się właśnie boję.
Trenerze, w porządku?
Dobra, człowieku, trzymaj się!
Ten sygnał oznacza, że człowiek jest na ostatnim okrążeniu. Dalej, Enzo, wstawaj! Nie chcemy zostać wyzerowani! Pomyśl o mieście, o przyjaciołach, no i o mojej karierze!
To beznadziejne. Chciałbym wiedzieć, co by zrobił Bob. To znaczy mądrzejszy Bob. To myśl. Mądry Bob użyłby rozumu. Muszę przekazać was wszystkich do drużyny człowieka, ponieważ on potrzebuje waszej pomocy.
Naprawdę?
Mam coś do nadrobienia. Ostatnie okrążenie.
Pomagamy! Pomagamy! Człowiek finiszuje! Pomagamy ci, abyś poruszał się szybciej! Nie mogę na to patrzeć!
A! A!
To druzgocące zwycięstwo przyszło niespodziewanie, bo zaaplikowano trzydziestodwubitowy kosmetyk.
Koniec gry.
A!
Jesteś moim idolem.
Uff.
O co tu chodzi?
Nie mam pojęcia.
Fąk!
Mam nadzieję, że nauczyłeś się, że należy uważać na znaki drogowe.
O czym ty do jasnej sieci gadasz?
Krótkie spięcia to śmierć, mój synu.
Jeden moment i o wszystkim wiedziałeś, prawda?
Co, co? Mówiłeś coś do mnie?
Nauczyłem się dużo, więcej niż chciałem, ale dziękuję ci. Nie przyłapiesz mnie na pobieżnej nauce. Nie ma mowy.
Nie jest chory?
Możliwe, jest taki cichy.
Nie zaczepił mnie nawet przez milisekundę.
Może wezwijmy diagnostyczny program?
No już dosyć na dzisiaj. To wymaga dużo czasu.
Czy ktoś ma ochotę pościgać się na stalakach albo pograć w piłkę wektorową? Bob?
Nie.
Nie.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyser.